Niezła zupa warzywna się z tego zrobiła. Cześć, witam wszystkich. To jest już kolejny dzień urządzania przeze mnie nowego akwarium. Ech, wczoraj strasznie się zmachałam, nakładając ten cały piasek, płucząc go, dolewając już trochę wody. Czemu rośliny tutaj pływają? No, żal mi trochę ich było trzymać dalej w wiadrze, dlatego przynajmniej część z nich, bo część nadal tutaj jest, postanowiłam włożyć tymczasowo do akwarium i tak się za to zaraz wezmę. Pójdą w garść pęsety i to posadzę. Ale najpierw chyba się muszę wziąć za korzenie, bo one będą takim elementem dosyć dużym w wystroju akwarium, dzielącym go na kilka części. No, na początku zamierzyłam sobie, że wyznaczę strefy dla ramirezowych par, ale jeden z kolegów słusznie mnie uświadomił, że te rybki wcale nie muszą się mnie posłuchać i wybrać tego, co akurat ja im zaproponuję, tylko pójdą za głosem własnego rozumu i same sobie znajdą miejsca na własne terytoria. Mam również prezent ze sklepu. Nie wiem do końca, co to jest, ale podejrzewam, że jest to Helenka. I nie mam pojęcia najmniejszego, co z tym ślimakiem zrobić. No wyrzucić go żal, ale ponieważ mam zatoczki, które lubię i chciałabym je zachować, no Helenka, z tego co wiem, jest yy, ślimaczem mordercą, dlatego raczej wolałabym moich zatoczków na kontakt z nim nie narażać, więc na razie po prostu sobie siedzi w wiadrze, a ja mam dylemat, co z tym stworzeniem zrobić. Może mi podpowiecie. Co jeszcze by tutaj powiedzieć? A, właśnie. Jeden z ludzi na forum zarzucił mi, że chwalę Aquaela, podczas gdy nic o nim nie wiem. Otóż wiem. Mianowicie, mam na przykład kaskadę Aquael tutaj i naprawdę nie mogę nic temu filtrowi zarzucić. Nic a nic. Działa świetnie, bardzo ładnie oczyszcza wodę. Lampa U V też się ładnie spisała, jak walczyłam z ospą u ryb. Także to jest jeden plus dla Aquaela. Drugi plus to ta pompka. Jest praktycznie bezgłośna, no nie ma nic wspólnego z klasycznymi dawnymi brzęczykami. Jedyne co słychać to praca po prostu, znaczy praca, pluskanie bąbelków powietrza w akwarium, no ale to zawsze jak jest kostka napowietrzająca, to pluskanie jakieś będzie. No więc kolejny plus dla Aquaela. Grzałka. No ta grzałka, powiem szczerze, że jedyne co się można przyczepić do tej grzałki to jest to, że jej pokrętło chodzi dosyć ciężko. Ale już na przykład jak tutaj mam taką grzałkę, Sorry, że trochę taki ciemny widoczek w tych akwariach, ale po prostu jeszcze, jeszcze rybki nie mają tej godzinie włączanego światła. No ale wracając do grzałki, na przykład tutaj ta grzałka Gold Comfort Zone bodajże, nie pamiętam dokładnie. Naprawdę nic jej nie mogę zarzucić. Bardzo ładnie utrzymuje temperaturę w tym baniaczku, skądinąd też wyprodukowane przez Aquaela. Do czterdziestolitrówki takie światło nadaje się moim zdaniem świetnie. Rośliny sobie je chwalą, rosną. Tu mam heteranterę zosterifolię, która wypuszcza bardzo ładne, nie wiem, czy to będzie widać, odnóżki tutaj. O. Ta roślinka to jest jakaś limnofila, ale dokładnie też nie wiem co. W tamtym akwarium mi marniała, może dlatego, że były z wodą problemy, a w ogóle w tamtym było masa problemów, ale tutaj, w tym akwarium, gdzie jest tylko piasek z kulkami gliniano-torfowymi, które się ładnie samo ustabilizowało przez te <laughs> przepisowe trzy tygodnie, no ta roślinka rośnie. I ta druga gałązka, co tam widzicie, to jest po prostu nowa odnóżka, która odbiła. Mało tego, kabomby wprawdzie tutaj walczą o życie, ale nie jest to aż taka walka straszna, jak widać, bo tutaj pod filtrem czują się najwyraźniej dobrze, mają stożki wzrostu. Jakoś idą w górę. Nawet wąkrotka japońska, o tutaj, która w tamtym akwarium sześćdziesięciotrzylitrowym po prostu mi padła. No tu się jakoś trzyma. Tak więc jeśli chodzi o Aquaela, to mój drogi rozmówco z forum, mylisz się i to bardzo, twierdząc, że ja nie wiem, o czym mówię, bo wiem, o czym mówię. Przekonamy się, jak będzie działał kubełek. O, to jest właśnie to cudo. Aquael Unimax. Trochę większy niż powinien być do dwustulitrowego. No właściwie to sto osiemdziesiąt sześć netto jest, dwieście brutto. W każdym razie wzięłam trochę mocniejszy filtr, no bo wiele osób zaleca nadfiltrację, zwłaszcza przy rybach wrażliwych na azotany. Zobaczymy. Jest reklamowany jako bardzo cichy. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak się spisze. Jak go podłączę, uruchomię i przetestuję, to dopiero będę mogła coś o nim powiedzieć. No cóż, to pora się zabierać za, jak to mówią, aquascaping. Roślinki już czekają. Mam tutaj, jak widać, sporo żabienicy, chociaż no mogłoby być więcej. Po żabienicy, no umówmy się, będę musiała jeszcze pojechać, bo chciałam jednak dać jej więcej. Zaryzykowałam z kabombami. Mam kabomby, wywłóczniki. Zobaczymy, jak to z nimi wyjdzie tym razem. Mam hygrofilę angustifolię, bardzo fajna nadwódka, którą polubiłam, taka trawkowata. Anubiasy. Przepiękne roślinki, zakochałam się w nich. No tu jest jeszcze, kurczę, jak to się nazywa ta trawa akwariowa? Nie pamiętam. Tu mam troszeczkę zosterifolii heterantery, którą też lubię, też mi się u mnie sprawdziła.
Tutaj mam troszeczkę mchu. Jest to bardzo fajny mech stojący, tak zwany erekt. Śmiesznie się nazywa, fajny jest. Planuję go tak posadzić troszeczkę bardziej z tyłu, żeby mi tworzył coś na kształt zielonej ściany. Zresztą tu w sześćdziesięciu trzech litrach bardzo ładnie się pnie za żabienicami. O, pozdrowienia od mojej ramireski, która chyba zaczyna być głodna, bo już pływa przy szybie w górę i w dół. Niedługo dostanie jeść. Co jeszcze? Zdecydowałam się wziąć troszeczkę roślin pływających. Tu jest trochę limnobium i trochę takiej mniejszej roślinki. Jest oczywiście moja ulubiona wąkrotka szerokolistna, bo niektórzy ludzie mówią, że to jest wąkrota. Tutaj na dnie tego jeszcze nie widać, ale mam kilka innych rodzajów anubiasów i jedną zwartkę, czyli kryptokorynę. Taką dosyć małą. Może za małe te rośliny wzięłam. Coś czuję, że pewnie jeszcze mnie czeka jedna wizyta w sklepie uzupełniająca te rośliny. No i cóż, akwarium na razie wygląda w ten sposób. Biorę się do pracy. To są właściwie no, jedne z ostatnich dni, jakie na pewno jestem w domu, bo później wiadomo, wakacje, wyjazdy, rozjazdy. Także pewnie będzie jakaś przerwa w filmikach, ale akwarium będzie sobie powolutku i spokojnie dojrzewało. Także mam nadzieję, że będzie dobrze. No to ok, już nie przedłużając, pozdrawiam Was wszystkich i do następnego.